Tutaj pan Daniel pisze do mnie o skład oleju kokosowego. No u nas nie ma składu oleju kokosowego. Jest po prostu olej z miąższu kokosa. I to wszystko. Żadnych siarek, żadnych dodatków, nie ma niczego. Tylko czysty olej z kokosa. I u nas wszystkie produkty tak po prostu mają prosty skład. Na przykład tutaj powidło ślisko-, śliwkowe bez dodatku cukru. No to czytamy skład. Śliwka węgierka sto procent. I to jest cały skład. Więc my szukamy dobrych produktów i sprzedajemy Wam dobre produkty. No a teraz kolejny. Pistacja. Pasta z pistacji. sto procent pistacje prażone. I nic więcej. Takie właśnie są u nas składy. Płacicie troszkę drożej jak gdzie indziej, ale skład macie czysty. No a teraz pora na pastę z orzechów arachaj-, arachidowych. No i patrzcie na skład. sto procent orzechy arachidowe prażone. To jest skład. Bez żadnych olejów palmowych, cukrów, soli. Takie jak powinno być.